Siema, siema. Dzisiaj tak bardziej z telefonu, bo niestety kamera powędrowała do prawidłowego właściciela. Dzięki samotny. Link macie do jego kanału w opisie i do grupy motocyklowej, w której jest administratorem. Ale dobra, dzisiaj tak bardziej z telefonu, no trudno. Także tak, jest to Defenderek. Ogólnie nic się nie zepsuło, bo taki porozbierany. Tylko ściągnąłem plastiki, bo sprawdzałem zaworki. Jak i tak już był rozebrany. Wszystko jest ok, zaworki ustawione. Dlaczego nie ma kół? Nie ma kół, dlatego, bo poszły do malowania. Będzie fajny kolorek, jaki to zobaczycie. Albo w tym odcinku, albo w następnym, bo nie wiem, jak to wyślę. Zrobię to tak. Dzisiaj przyszedł mi stalowy oplocik. Do hamulca przód i tył. I będzie, jak przyjdą koła, będzie montowane. Z przodu są nowe klocki. Bony Fish V-Red. Założone hamulcowe. Tył jeszcze stare EBC, ale hamują git. Jeszcze nie są zużyte. Więc tak, dzisiaj będziemy składać tego trupa w całość i myć plastiki. Płyn do mycia OC1. Ten jest... Tamten był rozpuszczony z wodą trochę, a ten jest już normalnie kupiony plak i motul rozcieńczony z wodą. Idzie mi dopiero litrowy motul. No ale mi się już nie chce czekać, tym też umyję. Później jak będzie najwyżej ten litrowy motul, to umyjemy papier. Więc teraz umyję plastiki, przykręcę i wrócę do Was za chwilę. Generalnie moto skręcone jak na razie tak, bo jeszcze będzie akumulator ładowany, bo chwilę stał. Trzeba umyć plastiki potem. Nowa tarcza na przód, 260 3,5 mm. Przy zakładaniu trzeba będzie tłuścić. Kładę na razie tutaj i możemy się zabrać za mycie. Które to będzie dobre? Chyba to. Ogólnie to polecam ten płyn, bo się naprawdę fajnie sprawdza. Tylko to jest chyba to ten rozcieńczony z wodą. Więc weźmiemy sobie ten. Tak, to jest ten dobry. Trzeba odkręcić.
Tak, to jest ten. On robi taką powłokę piany. Po jakichś tam 2 minutach albo sobie to ścieknie, albo można spłuknąć wodą. Ja spłukuję zazwyczaj motulem. Albo rozcieńczonym z wodą, albo już po prostu nowy. Ja to ogólnie zamówiłem. Zamówiłem teraz i mi idzie, prawdopodobnie będzie jutro, zależy kiedy to oglądacie. Będzie jutro litrowy środek z mikrofibrą, bo zamówiłem. Tak, przemyję, bo i tak to będzie myte pewnie, bo to się zakurzy, zanim przyjdą koła. Dobra. I teraz bierzemy taki cudowną rzecz jak papier. Wycieramy, ja to już wytrze poza kamerami. Lakować nie będę na razie. I ogólnie na razie tak to wszystko wygląda. Jak przyjdą koła, to będzie następny odcinek. Ja tylko chciałem wam przeprosić, że nie było tak długo filmów. Chciałem coś po prostu wrzucić. Nagrałem po prostu telefonem i tyle. No. Płyn w sprzęgle wymieniony, nie wiem czy zobaczycie. Był taki ciemny. <clears throat> I siemano. W filmie ogólnie zapomniałem wspomnieć, że te śruby imbusowe, tak jak tutaj i tam na dole, są nowe. Kupiłem taki zestawik z Allegro. Może będzie link, tak samo jak do tych przewodów w stalowym oplocie, bo na oko wyglądają fajnie. Będzie recenzja, jak się sprawują w hamowaniu i w stopalu i w ogóle. Takie śruby imbusowe szóstki tu są. Zamówiłem taki zestaw, chyba 8 zł, plus dostawa 8 zł, no ale jest. Bo tamte mi zardzewiały całkiem, więc to już by było na tyle. Oczekujcie filmów, jak kupię jakąś przyzwoitą kamerę do nagrywania, bo teraz to tylko telefon. Jak przyjdą koła, będzie kolejny film zakładania i w ogóle. I odpowietrzania hamulcy. Także siema.